Na ten czas epidemii to można różnie patrzeć. Na pewno od strony tragicznej, nieszczęść ludzkich, śmierci, zagrożenia. Ale też można spojrzeć od innej strony, jako pewne możliwości, które Pan Bóg przed nami otwiera. Jaki niesamowity czas dał nam Pan. Zatrzymania, refleksji, zadbania o relacje z innymi ludźmi. I nie tylko telewizja nam zostaje, nie. Mamy książki. No właśnie, wczoraj był Światowy Dzień Książki. Mam w ręku album sztuki renesansu, przepiękne zdjęcia. Sam wczoraj odkryłem ten skarb w swojej bibliotece. Ale nie tylko to. Wszystkie zmysły wyostrzyć i wyjść trochę w ten świat, jeżeli ktoś ma taką możliwość, że ma jakiś ogródek, jakieś zaplecze, posłuchać, jak śpiewają ptaki, zobaczyć, jak rozwijają się pąki drzew, kwiaty kwitną, popatrzeć na to wszystko, wziąć do, ręku do ręki Ewangelię. Zawsze tam coś nowego znajdziemy. No to ja, który tyle lat czytam Ewangelię, teraz nagle dotarło do mnie, że dla Pana Boga ważniejsze niż ofiary, niż modlitwy są nasze dobre relacje z innymi ludźmi. Ja tego nie odczytałem, a teraz czytając ten tekst, jeśli poniesiesz dar swój do ołtarza, a tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam twój dar przed ołtarzem, ja tego nie przyjmę, idź najpierw pojednać się z bratem. To jest czas myślenia, czas refleksji, czas odnowienia naszego życia. I te nasze spotkania niech temu służą. Jedni drugim je jakoś upowszechniajmy, zwracajmy uwagę, dzielmy się jedni drugim jakoś. Ułatwiajmy drogę do tego, co nas jakoś zachwyca, co nam pomaga, co, co nas wzbogaca. To jest także czas twórczości, ten jakby wolny, rekolekcyjny czas. Dla mnie też. Wczoraj właśnie taki jakby dwuwiersz przyszedł mi na myśl. Bo przecież jest tak, że człowiek wielki jest przez ideały lub mały przez ich brak.
Ideały, jakieś dobre nastawienia, jakieś marzenia, które chcemy zrealizować. To jest właśnie to, co jest przedmiotem naszej refleksji dzisiejszej. Ambitne cele, które sobie stawiamy, szlachetne marzenia. Jest nawet w teologii moralnej taka cnota, która nazywa się cnotą wielkoduszności. To jest właśnie to skierowanie ku wielkim celom, ku wielkim sprawom. Przeciwieństwem tego to jest wada małoduszności. To mi wystarczy, ja będę taki przeciętny jak inni, niczym się nie chcę dobrym wyróżniać. To jest wada, małoduszność. Pan Bóg złożył wielkie dary w nas i trzeba, żebyśmy te dary rozwijali. Żebyśmy byli osobą, a osoba to jest wielkość. Przecież jak sięgamy ideału bycia dzieckiem Bożym, do tego nas Chrystus wezwał i to nam dał, żebyśmy byli dziećmi Bożymi. Wołali do Boga Abba, Ojcze. Wielkoduszność. Taka refleksja, jak powstają wielkie dzieła w Kościele. Nie w ten sposób, że ktoś ma bardzo dużo pieniędzy, naskładał sobie i teraz mówi, może coś zrobimy dla ubogich, dla jakichś ludzi potrzebujących. Nie. Najpierw zazwyczaj jest pragnienie, zrozumienie potrzeby. Troska o to, żeby pomóc ludziom. Tak powstawały kiedyś laski. Matka Róża Czacka. Przecież nie miała naskładanych pieniędzy, tylko ta troska, żeby pomóc niewidomym, żeby im oczy otworzyć w sposób przynajmniej duchowy, żeby ich doprowadzić do Ewangelii. To właśnie jest to, nad czym powinniśmy myśleć, o co się starać, wykorzystać możliwości, które nam dał Pan Bóg, nie równać do najgorszych, do przeciętnych, mieć jakieś ambicje spełnienia swojego życia w lepszy sposób, przy Bożej oczywiście pomocy. Grzechem byłoby zmarnować te dary, nie rozwinąć ich, które Bóg nam daje. Grzechem byłoby nie pójść w tym kierunku, który Bóg nam ukazuje. A Bóg nam ukazuje wielkie rzeczy. Wielkie rzeczy mi Bóg uczynił, mówi Matka Najświętsza. I nas wszystkich wzywa do wielkich rzeczy.
Ksiądz Jan Bosko swoim wychowankom to mówił: albo będziesz świętym, albo będziesz nikim. No takie mamy alternatywy przed sobą. Więc dlatego w tym kierunku wielkości, w tym kierunku tego, co płynie z ideału chrześcijańskiego, z wiary, bo cała ta wielkoduszność nasza to przecież płynie z wiary. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie sam z siebie, nie. Ale w Nim, w Jezusie Chrystusie, wszystko mogę. Do wielkich rzeczy jestem powołany. Uczyń, Panie, ze mną te wielkie rzeczy, które pragniesz. To jest właśnie to, nad czym mamy dzisiaj reflektować.
Na fundamencie Bożego prawa, naturalnego i objawionego, wyrastają wielkie ideały, którymi kieruje się ludzkość od tysiącleci aż po dziś dzień. Są to ideały dobra, prawdy, sprawiedliwości, wolności, braterstwa i służby najbiedniejszym. Niekiedy bledły one ludziom lub były wypaczane, ale potem znowu zaczynały świecić i pociągać ludzkie serca z mocą. Tyle jest wart człowiek, ile są warte jego ideały. Źle by było, gdybyś ustawił się w swoim życiu egoistycznie, konsumpcyjnie czy cynicznie. Niech cię pociąga to, co wielkie, niech ci imponuje to, co szlachetne, niech ci przyświeca to, co dobre. Wtedy możesz powiedzieć, że człowiek to brzmi dumnie i wchodzisz w tradycję humanizmu, które są bogactwem ludzkości. Pracuj nad tym, żeby to cię pociągało, żeby obce było ci to, co podłe, głupie i bezmyślne.
Miej swoje reguły życia wzięte z Ewangelii czy mądrości ludów, sprawdzone w życiu tylu ludzi, jak na przykład te. Co chcecie, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Kto sieje wiatr, zbiera burzę. Kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie. Co posiejesz, to ci urośnie. Więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. Módl się i pracuj. Ochotnego dawcę Bóg miłuje. Na niczyjej krzywdzie nie zbudujesz swojego szczęścia.
Niech twoje ideały będą ci drogie, ale pracuj z nimi uczciwie i według nich układaj swoje życie, bo to nie mogą być tylko hasła, slogany niepasujące do życia. To ma być coś, co rzuca światło na nasz styl bycia, na relacje z ludźmi, na naszą codzienność. Musisz nad tym pracować, żebyś potem zbierał owoce życia mądrego, przyjaznego, twórczego.
I teraz dalszy ciąg. Ideały i to, co potem ma nastąpić. Może przeczytam tą moją twórczość. Jeszcze raz zaczynając od tego pierwszego, bo przecież jest tak, że człowiek wielki jest przez ideały lub mały przez ich brak. I dalej. A też zaraz musi być powiedziane, chodzi o ideały realizowane, bo nie jeden, co patrzył w chmury, wpadł do dziury. I nie jedna, zachwycona czystością róży, skończyła w kałuży. To druga część, realizacja. Sposoby realizowania ideałów, strategie. Wydaje mi się, że my w tym pierwszym mimo wszystko jesteśmy lepsi. Postawić sobie ambitne cele, czegoś pragnąć. A w tym drugim właśnie bardzo słabi. Jaką drogą to uczynić? Bo to nie przyjdzie od razu, nie przyjdzie łatwo. Co trzeba najpierw zrobić, a co potem i jaka droga do tego, żeby to wszystko się spełniło. Strategia. Chrystus mówi, że trzeba zaczynać od tego, co małe, co niepozorne, od ziarenka. Kto wierny jest w małych rzeczach, nad wieloma go postawię. I w tym kierunku nas prowadzi. I dlatego ta druga część to jest bardzo ważna. Co robić? Jakie wybierać metody, jakich szukać środków, jakie podjąć działania, żeby nasze ideały się realizowały.
Jeśli mamy realizować ideały, to trzeba, żeby to objawiło się w postawieniu sobie wymagań w podstawowych sprawach życia, bo one też rzutują na ducha. Chodzi tu o właściwy czas wstawania i kładzenia się spać, o mądry i zdrowy sposób odżywiania się, o właściwe proporcje odpoczynku i pracy. Dobrze wiesz, jak niszczące jest ciągłe siedzenie przed komputerem, a zaniedbywanie ruchu, brak troski o sprawność ciała, spacerów po lesie czy codziennej gimnastyki.
To, co duchowe, musi mieć zdrowy fundament fizyczny. Dlatego zaniedbania w tej sprawie poważnie rzutują na życie ducha, bo to, co cielesne i duchowe, wzajemnie się warunkuje. Religia chrześcijańska nie traktuje nas jak aniołów.
Człowiek to duch wcielony i musi dbać zarówno o swoją kondycję cielesną, jak i duchową. Troska o zdrowie musi być w programie twego życia chrześcijańskiego. Trzeba zdecydowanie odrzucić to, co nam szkodzi, a więc zarówno palenie papierosów, jak i nadmierne picie alkoholu oraz używanie narkotyków. Nie do pogodzenia z pracą nad sobą jest leniwy i luźny styl życia, liczenie tylko na same przyjemności, bez podjęcia trudu życia i odpowiedzialności za siebie. Jak często sami doprowadzamy się do ruiny zdrowia, a czasami i do kalectwa, dając się porwać brawurze w czasie jazdy motocyklem lub autem, nie zachowując przepisów ruchu drogowego. Ile nieszczęść może spowodować taka głupota i nieodpowiedzialność. A jak te sprawy wyglądają u ciebie?
Błogosław, Panie, nas na pracę i znojny trud. Wszak Tyś sam wybrał nas, by Cię poznał i wielbił świat. Alleluja. Z radością wiernych sług bierzemy jarzmo Twe, poznawszy wolę Twą, idziemy pełnić ją.